Trwa głosowanie w katowickim plebiscycie Galeria Artystyczna 2022. Z początkiem każdego roku Katowice organizują plebiscyt, którego celem jest uhonorowanie ludzi świata kultury zasłużonych dla Katowic i Górnego Śląska. W tegorocznej edycji nominowani zostali Adam Bauman, Urszula Broll, Krystyna Bochenek, Lucjan Czerny, Tadeusz Grabowski, Tomasz Jura, Tadeusz Michejda, Erwin Sówka, Andrzej Szewczyk, Piotr Szmitke, Bolesław Szabelski, Witold Szalonek. W plebiscycie można głosować za pośrednictwem miejskiej strony internetowej www.katowice.eu w zakładce dla mieszkańca. Drugim sposobem na oddanie głosu jest wypełnienie kuponu umieszczonego w informatorze miejskim Nasze Katowice i najpóźniej do 31 marca przesłanie go na adres Urzędu Miasta z dopiskiem Galeria Artystyczna 2022 lub dostarczenie go osobiście do Centrum Informacji Turystycznej przy Rynku 13. Głosy będzie można oddawać do 31 marca. Uroczyste odsłonięcie wybranego w plebiscycie pomnika przy Placu Grunwaldzkim odbędzie się tradycyjnie w połowie września podczas kolejnych obchodów nadania Katowicom praw miejskich.